Cześć, dzień dobry. Witamy Was serdecznie sprzed Fortu Prokocim, jednego z fortów Twierdzy Kraków, koło którego niedaleko mieszkamy. Ale tym razem zabierzemy Was na drugi kraniec Polski, do Świnoujścia. To tam powstawały forty Twierdzy Świnoujście, zresztą w podobnym okresie czasu jak w Krakowie, w połowie XIX wieku. Gotowi? No to ruszamy. Ujście Świny od dawnych czasów miało znaczenie strategiczne. Przez wieki różni najeźdźcy próbowali tędy wedrzeć się na Zalew Szczeciński i zagrozić bogatym pomorskim miastom. Już w XII wieku po obu brzegach Świny znajdowały się obronne grody, kilkakrotnie niszczone przez Duńczyków. Pierwsze nowożytne umocnienia w tym miejscu powstały pod koniec lat 20. XVII wieku, w czasie wojny trzydziestoletniej. Forty ziemne typu carré, czyli na planie kwadratu, wzniosły najpierw wojska cesarskie Habsburgów, a potem Szwedzi. Ci ostatni pozostali nad Świną przez ponad 90 lat, broniąc jej przed zakusami Brandenburgii, a potem Prus. To właśnie Prusy, które od 1721 roku objęły rząd nad cieśniną, założyły port, miasto Świnoujście oraz nowe fortyfikacje, które bronić miały miasto przed Szwedami, którzy kilkakrotnie próbowali odzyskać panowanie nad okolicą. Nie minęło nawet kolejnych 90 lat, gdy Świnoujście zajęła armia Napoleona, która postawiła po obu stronach cieśniny dwa drewniane forty. Ale to ostatecznie Prusy zachowały władzę nad Świnoujściem. Dopiero w 1846 roku władze Prus podjęły decyzję o budowie twierdzy. Rozpoczęcie rzeczywistych prac przyspieszyła 2 lata później półroczna blokada Świnoujścia przez zaledwie jeden duński okręt. Twierdza Świnoujście, ogłoszona na początku lat 60. XIX wieku twierdzą morską trzeciej rangi, składała się z 4 werków, czyli dzieł obronnych. 3 z nich zachowały się po dziś dzień. Niestety, pośród zachowanych fortów nie ma najstarszego i największego, Werk 1, czyli jeden, zwanego Fortem Portowym. Fortu portowego nie możemy zobaczyć, ponieważ został on wysadzony w powietrze na początku lat 70. podczas budowy terminala przeładunkowego. Był co prawda wpisany na listę zabytków, ale wiadomo z wielu miejsc w Polsce, że wpisanie na listę zabytków niczego nie gwarantuje.
Werk 1 składał się z dwukondygnacyjnego bloku koszarowego na planie trapezu z wewnętrznym dziedzińcem. Strzelnice artyleryjskie były skierowane w stronę kanału portowego oraz od strony lądu. Posiadał około 70 dział. Nad budowlą dominowała baszta obserwacyjna z zasięgiem widoczności po plażę na zachodzie poprzez redę portu po wschodnie przedpola twierdzy. Blok koszarowy oraz zaplecze, plac broni, były chronione wałem ziemnym i fosą. Dodatkowo plac broni chroniła kaponiera, a fosę trzy kojce, czyli schrony do obrony dna fosy, do których z placu prowadziły trzy poterny, czyli ukryte przejścia. Po kolejnej wojnie Prus, tym razem z Danią, pojawienie się nowej broni, jak pociski z zapalnikami uderzeniowymi, wymusiły modernizację Werk 1, jak i pozostałych fortów. Stropy bloku zostały nakryte czterometrową warstwą ziemi. Zbudowano magazyn amunicji oraz usunięto basztę obserwacyjną. Fort został raz jeszcze przebudowany na początku lat 70. XIX wieku po zakończeniu zwycięskiej dla Prus wojny z Francją, ale żadne modernizacje nie mogły uczynić z przestarzałego już obiektu nowoczesnej fortyfikacji. Werk 1 stał się zapleczem portu wojennego i innych nowoczesnych umocnień. Po 1945 roku był jedynym z fortów przejętym przez Wojsko Polskie. Stacjonowały tu jednostki transportowe, zaopatrzeniowe oraz KBW. Ostatecznie fort ustąpił miejsca terminalowi przeładunkowemu. 5 lat po rozpoczęciu budowy Werk 1 na zachodnim brzegu Świny ruszyła budowa fortu reditowego oznaczonego Werk 3, który szybko zaczęto nieoficjalnie nazywać Engelsburg, Zamek Anioła. Tę nazwę fort zawdzięcza podobieństwu do Zamku Świętego Anioła w Rzymie. Jak widać, podobieństwo jest spore. Fort Anioła, czyli Werk 3, miał za zadanie chronić ujście Świny do czasu, gdy powstał kolejny fort zachodni. W centrum pentagonalnych wałów fortu, za ufortyfikowaną bramą, znajdowała się trójkondygnacyjna rotunda z tarasem otoczonym krenelażem na szczycie. Na trzech poziomach znajdowało się 48 otworów strzelniczych dla dział i broni ręcznej. Na tarasie wznosiła się wieża obserwacyjna oraz szyb transportowy do wciągania dział na wyższe kondygnacje. Załoga fortu liczyła 100 żołnierzy. Podczas modernizacji w latach 70. XIX wieku dodano 3 remizy artyleryjskie, schron dla kanonierów oraz magazyn amunicyjny. Na przełomie XIX i XX wieku zlikwidowano wodną fosę, a fort stał się obiektem pomocniczym z zabudowaniami mieszkalnymi i gospodarczymi dla rodzin podoficerów.
W okresie międzywojennym Fort Anioła przeszedł w ręce marynarki wojennej. Obok niego cumowały okręty. Dzięki solidnej budowie został wykorzystany jako stanowisko obserwacyjne i punkt obrony przeciwlotniczej. Po II wojnie światowej był wykorzystywany przez Rosjan jako stanowisko obserwacji powietrznej i punkt prognozowania skażeń chemicznych. W 1992 roku został opuszczony przez Rosjan i 11 lat później został wydzierżawiony. Obecnie w forcie znajduje się wystawa i punkt gastronomiczny. Nieopodal Fortu Anioła znajduje się Werk 4, Fort Zachodni, czyli West Battery. Powstał on na przełomie lat 50. i 60. XIX wieku z zadaniem obrony wejścia portu i podjęcia ewentualnej walki z okrętami na morzu. Początkowo fort składał się z kwadratowej, jednokondygnacyjnej reduty z możliwością prowadzenia ognia we wszystkich kierunkach. Po otoczeniu reduty wodną fosą i wałem ziemnym ogień artyleryjski można było już prowadzić tylko w wybranych kierunkach. Po wojnie francusko-pruskiej pierwotne okopy dla strzelców i stanowisko ogniowe uzupełniono o remizy artyleryjskie, magazyny broni i amunicji. Najważniejsze zmiany miały miejsce podczas przebudowy z przełomu lat 80. i 90. XIX wieku, kiedy mały fort reditowy przekształcił się w ufortyfikowaną baterię artylerii nadbrzeżnej. Na nowej galerii wybudowano 7 stanowisk dla dział 150 mm, zastąpionych większymi działami 210 mm Ringkanone produkcji Kruppa o zasięgu dział do 9 km. Kolejne 5 dział różnych kalibrów służyło do obrony lądowej. Załoga fortu liczyła w tym czasie około 300 żołnierzy. Bateria nie miała okazji wzięcia udziału w walkach, a po I wojnie światowej została przezbrojona w działa o kalibrze 150 mm, uzupełnione o dwudziałową baterię przeciwlotniczą. W połowie lat 30. na koronie północnego wału obronnego ustawiono 4 betonowe ośmiokątne fundamenty dla nowszych dział kalibru 150 mm. W forcie rozpoczął działalność szkolny oddział artylerii, szkolący załogi baterii nadbrzeżnych. Do kierowania ogniem powstała prowizoryczna stalowo-drewniana wieża, którą w 1941 roku zastąpił kilkukondygnacyjny betonowy schron dowodzenia ze stanowiskiem dla dalmierza, łączności i z zapleczem socjalnym.
Od 1939 roku bateria nosiła nazwę Henningsen na cześć porucznika służącego niegdyś w tym forcie, a poległego 1 września podczas szturmu na Westerplatte. Do końca wojny bateria była przezbrajana i wzmocniona o działa przeciwlotnicze oraz dwie stacje radarowe. W ostatnim roku wojny bateria Henningsen zwalczała lotnictwo i ostrzeliwała cele lądowe na wyspie Wolin. Przed wycofaniem się 4 maja 1945 roku porucznik Richter wydał rozkaz zniszczenia dział. Po wojnie fort wykorzystywała armia sowiecka. Zbudowała ona tu trzy schrony z działobitniami wyposażonymi w amerykańskie armaty okrętowe kalibru 127 mm. Schrony wykonano niedbale, zaczęły pękać, co przyczyniło się do likwidacji baterii i obiekt został przekazany miastu. Od końca lat 60. do początku 90. w forcie był magazyn warzyw i owoców. W 2001 roku fort został wydzierżawiony i udostępniony do zwiedzania. Mieści się w nim Muzeum Historii Twierdzy, w którym pokazane są eksponaty z różnych epok w dziejach fortyfikacji świnoujskich. Wśród licznych obiektów znajdują się pozostałości po jednym z najsłynniejszych okrętów Kriegsmarine, krążowniku Licow, zatopionym w Świnoujściu pod koniec wojny. Po drugiej stronie Świny wznosi się jeden z najlepiej zachowanych fortów nadbrzeżnych w Europie, Fort Wschodni, znany bardziej jako Fort Gerharda. Również on powstał na przełomie lat 50. i 60. XIX wieku jako połączenie istniejącej już Ostbaterii, Wschodniej Baterii i nowego fortu Werk 2. Nowy fort miał za zadanie obronę wejścia do portu i ewentualną walkę z okrętami nieprzyjaciela. Oba obiekty połączyła dwukondygnacyjna redita uzbrojona w 25 armat 12-funtowych. Kilka lat później na terenie fortu zbudowano duży magazyn prochowy i eksperymentalne betonowe laboratorium amunicyjne. W tym czasie fort był uzbrojony w lekką artylerię na dwóch stanowiskach na wałach, jedno do ostrzału obszaru między falochronami, drugie do ostrzału w kierunku wschodnim. Pod koniec lat 70. przystosowano fort do walki z flotą nieprzyjaciela na redzie i zrezygnowano z podziału na dwie części. Został on otoczony wodną fosą o długości 800 metrów. Na jej północnym i południowym odcinku zbudowano dwie kaponiery połączone z fortem poternami.
Wzdłuż północnego wału zbudowano ławę artyleryjską złożoną z 11 murowanych działobitni dla 7 armat kalibru 210 mm na górnym tarasie i dla 4 armat kalibru 150 mm na tarasie dolnym, rozdzielonymi przez komory amunicyjne i schrony pogotowia dla obsługi. Amunicja i ładunki prochowe były przechowywane w podziemnych magazynach. Ława ta jest jedną z najlepiej zachowanych w Europie. Podczas tej przebudowy Redita została przekształcona w koszary. Zbudowano duży blok amunicyjno-koszarowy, wartownie oraz latryny dla oficerów i żołnierzy. Modernizacje były kontynuowane. W 1900 roku od strony portu zbudowano 3 stanowiska dla armat kalibru 90 mm. Ich stanowisko kierowania to obecnie punkt widokowy, skąd można obserwować współczesne przepływające tutaj statki. 5 lat później wszystkie murowane budowle wzmocniono płaszczem betonowym. Następnie doprowadzono elektryczność, telefon i kolejkę wąskotorową. Pomimo pełnej gotowości bojowej fort nie wziął udziału w walkach podczas wojny z Danią, Francją, jak i podczas I wojny światowej. Rozbrojony zgodnie z postanowieniami traktatu wersalskiego, zarówno w okresie międzywojennym, jak i po zajęciu przez Rosjan, służył jako zaplecze koszarowo-magazynowe. Opuszczony przez tych ostatnich, zaczął popadać w ruinę. Fort ten został wydzierżawiony w 2001 roku i udostępniony do zwiedzania pod potoczną nazwą Fort Gerhard, na cześć wybitnego budowniczego pruskich fortyfikacji, generała Gerharda Corneliusa von Walrave. 10 lat później w forcie otwarto Muzeum Obrony Wybrzeża, będącego najprawdopodobniej największym prywatnym muzeum w Polsce. Zbiory liczące ponad 3000 eksponatów są prezentowane na kilku wystawach prezentowanych wewnątrz Redity. Chętni na zwiedzanie fortu mogą być oprowadzani przez przewodników w mundurach żołnierzy pruskich. Fort ma też swojego komendanta. W chwili powstawania tego filmu załoga fortu toczy pierwszą w jego historii walkę, walkę o dostęp dla zwiedzających. Od kwietnia Fort Gerhard jest niedostępny ze względu na sąsiedztwo gazoportu i zwiększone wokół niego środki bezpieczeństwa. Trzymamy kciuki za pomyślne rozwiązanie problemu i umożliwienie wszystkim chętnym zwiedzania tego ciekawego obiektu.
Jeżeli interesują Cię podróże po Polsce z małą dawką wiedzy historycznej, czyli podróże w czasie i przestrzeni, to zasubskrybuj nasz kanał. Włącz również dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o tym, że na naszym kanale pojawił się kolejny film. A wszystkim dotychczasowym widzom serdecznie dziękujemy za uwagę.